Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak uboga jakaś wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki. I rzekł: Prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Najczęściej dajemy na ofiarę ubogim, potrzebującym z tego, co nam zbywa. Ubrania, które nie używamy, kilka ofiarowanych złotych, które akurat nic nie dodadzą do naszego życia, żywność, którą mamy pod dostatkiem. Uboga wdowa z Ewangelii dała wszystko, co miała na utrzymanie. I dała najwięcej. Nie liczy się ilość, liczy się jakość, liczy się serce. Nie liczy się to, że poświęcam dużo czasu dla najbliższych, ale liczy się to, jak ja ten czas z nimi spędzam. Nie liczy się, ile mówię, ale co mówię. Nie liczy się to, że mówię kocham cię, ale jak kocham konkretnie. Nie liczy się, ile się modlę, ale jak się modlę. Czy modlę się sercem? Czy wszystko to, co robię, wkładam moje serce, zaangażowanie? Czy naprawdę próbuję dać z siebie wszystko? Łatwo powiedzieć, nie modliłem się, bo byłem zmęczony, zapracowany. Pewnie nic nie kosztuje modlić się wtedy, kiedy mam dużo czasu i mam chęć. Łatwo jest powiedzieć, kocham cię, kiedy jesteś mi przyjazny, kiedy ty też mnie kochasz. Ciężej jest powiedzieć, kocham cię i przytulić się do osoby, która cię obraziła, jest przeciwko tobie. Łatwo poświęcić czas dzieciom, żonie, mężu, przyjaciołom, kiedy nic nie ma dobrego w telewizji, kiedy nie masz nic do roboty. Ciężej jest dać im siebie po całym dniu pracy, kiedy masz ochotę iść na piwo z kolegami lub oglądnąć serial w telewizji. Łatwo jest kochać, kiedy mam czas, mam chęć. Miłość sprawdza się wtedy, kiedy muszę się poświęcić, stracić, zostać uboższym, umrzeć dla siebie. Pamiętaj, że stracić siebie z miłości to tylko pierwszy krok. Drugi krok to kiedy doświadczasz, że wszystko to, co straciłeś, zyskujesz podwójnie. Dobrego i miłego dnia z Panem Bogiem.